taką wolną, prawda, wolne miejsce, żeby mógł zobaczyć Jezusa. I wpadł na genialny sposób. Na jaki? Żeby wejść na drzewo. Wiecie, widzieliście osobę w moim wieku, która wchodzi na drzewo? Gdybyście widzieli osobę w moim wieku, która wchodzi na drzewo, co byście pomyśleli? Albo bawię się z wnukiem, albo nie do końca jestem człowiekiem normalnym. Ja nie wiem, jak Zacheusz nawet wszedł na to drzewo, tą sykomorę, prawda? Byłem w Jerychu i kiedy tam przybyliśmy z grupą turystów, to przewodnik powiedział, a to jest drzewo sykomory, na które wspiął się Zacheusz. Nie wiem, czy to było akurat to drzewo sykomory, ale na pewno na jedno z nich lub na podobne drzewo wspiął się, wszedł Zacheusz. Nie wiem, jak długo żyje drzewo sykomory. Musiałbym poczytać. Wiem, że drzewa oliwne żyją nawet do, bo tak się mówi, że nie rosną, ale żyją do trzech tysięcy lat. I kiedy byłem w ogrodzie Getsemane na Górze Oliwnej, są bardzo stare drzewa oliwne, takie pokrzywione już. I nie mam złudzeń, że one mogą pamiętać Pana Jezusa, całą historię, o której, o której często czytamy. Badano te drzewa, mają ponad dwa tysiące lat, które znajdują się tam na Górze Oliwnej. Ale to drzewo sykomory, nie wiem, czy to było to. Ale Zacheusz, dla niego tak ważne było spotkanie z Chrystusem. Dla niego tak istotne było, żeby spotkać się z Chrystusem, że nie wstydził się. Nieważne było, co pomyślał, nim wspiął się na to drzewo. Ciekawą myśl napisała Ellen White. W książce Życie Jezusa napisała tak. Zacheusz był znienawidzony przez swych współplemieńców. Majątek i stanowisko, jakie zajmował, wzbudzały obrzydzenie wśród ludzi i były w ich, w ich równoznaczne z bezprawiem i wymuszeniem. Jednak Zacheusz nie był tak całkiem zły, jak się wydawało. Pod pozorem przywiązania do spraw ziemskich i pychy kryło się serce wrażliwe na boski wpływ. To jest ciekawa myśl. To powoduje, że bądźmy nieraz my bardzo powściągliwi, kiedy chcemy kogoś oceniać z powodu jego wyglądu, z powodu jego zachowania. Zacheusz słyszał o Jezusie. Wieść o tym, który okazywał współczucie i uprzejmość wobec wyklętych ze środowisk, rozeszła się szeroko i obudziła w nim pragnienie lepszego życia. Teraz ciekawe zdanie. Zacheusz słyszał wezwanie Jana Chrzciciela do pokuty i upamiętania, pouczenie dane poborcom podatków, żeby nie brali więcej niż należy. Choć pozornie przez niego zlekceważone, zapadło mu głęboko w świadomość.
Zacheusz znał Pismo Święte i był przekonany, że to, co robi, jest niewłaściwe. Od czasu wysłuchania kazania Jana Chrzciciela Zacheusz poczuł się grzesznikiem. Ale gdzie miał pójść? Jerycho, miasto kapłanów, tam nie było dla niego miejsca. Był pogardzany przez ludzi, krytykowany. Ludzie się od niego odsuwali. Gdzie miał pójść? A nagle pomyślał sobie, że przecież jeden z uczniów Pana Jezusa jest celnikiem. Czy był celnikiem? To był Mateusz. To jest szansa dla mnie. Popatrzę. I czytamy, że kiedy wspiął się na to drzewo, a Pan Jezus przechodzi i nagle zatrzymuje się. Podnosi głowę do góry. I co słyszy nasz bohater? Że Pan Jezus kieruje do niego niezwykłe słowa, przepiękne słowa. Zwraca się do niego po imieniu. Mówi: Zacheuszu, Zacheuszu. Ciekawa myśl, skąd Pan Jezus znał jego imię? Przecież nigdy się wcześniej nie spotkali. Skąd Pan Jezus znał jego imię? Skąd Pan Jezus wiedział, że on jest tam na drzewie sykomory? A to dlatego, że Jezus, który zaprasza ludzi do siebie, jest tym samym Bogiem, który zna wszystko, wie wszystko o tobie i o mnie, który widzi, jak ty modlisz się, widzi, kiedy płaczesz, widzi, kiedy przeżywasz problemy, widzi twoje zmagania, widzi każdą chwilę twego życia. Zna ciebie z imienia, kocha ciebie po prostu. Ten Jezus, któremu nie jest obojętne moje, twoje życie, on wiedział wszystko o Zacheuszu. Wiedział o jego zmaganiach, o jego nieuczciwości. Wyobraźmy sobie, że ja byłbym na miejscu Pana Jezusa albo ty i przechodziłbyś pod tym drzewem i byś spojrzał do góry i co byś powiedział? Hej, hej, złodzieju, zejdź tam. No, chciałbym z tobą porozmawiać. Czy to byłoby coś niewłaściwego, gdyby Jezus się tak zachował? Kto byłby zadowolony, gdyby Jezus się tak zachował? Kto byłby zadowolony? No, faryzeusze, ci, którzy go krytykowali, prawda? No, nareszcie dał mu nauczkę. Nareszcie powiedział, co myśli. Ale Pan Jezus nigdy publicznie, z wyjątkiem tylko uczonych w piśmie faryzeuszy, nie wyrażał krytyki.
Pan Jezus powiedział Zacheuszu, ja chcę być dzisiaj w twoim domu, zejdź szybko. Wyobrażam sobie, że Zacheusz nie schodził, tylko zjechał po tym, po tym pniu. Mimo że tam w tym surducie może guziki stracił, to nie było ważne. On był poruszony, on był, on był podekscytowany. On się tego w życiu nigdy nie spodziewał. Czy zdajesz sobie sprawę, że Chrystus Pan chce przyjść do ciebie i podobne słowa kieruje? Czy zdajesz sobie sprawę, że Chrystus Pan mówi, ja chcę przyjść do twojego domu? A co my może odpowiadamy? Panie Jezu, dzisiaj to nie, bo nie mam posprzątane w moim domu. Nie, nie, dzisiaj to mi nie pasuje, żebyś przyszedł. A dzisiaj to mam, wiesz, taki mam fajny, fajny film, to jest serial, ja go wciąż oglądam. Akurat mi dzisiaj twoja wizyta co? Dzisiaj nie pasuje. Nie, nie, Panie Jezu, dzisiaj nie, bo dzisiaj idę na basen, jestem umówiony albo gram w siatkę, wiesz, trochę ruchu potrzebuję. Czy tak może być? Tak nie tylko może być, ale tak często jest. Ale dla Zacheusza to były najpiękniejsze słowa, jakie mógł usłyszeć. Wielki nauczyciel. Wiemy, że Chrystus nie tylko był nauczycielem, to był Zbawiciel i Bóg Wszechmogący, który wprasza się do domu grzesznika. Chce przyjść. I nie przeszkadza jemu, że Zacheusz ma na swoim koncie wiele niewłaściwych rzeczy. Nie obawia się, że straci na swoim świętości i swoim autorytecie. Nie obawia się, że może coś utracić. Chce być. Chce go uratować. Chce mu pomóc. Chce dać nową szansę, nowe życie. To jest niesamowity obraz Boga. Boga, który, który chce być w życiu każdego człowieka. Oczywiście była pewna grupa ludzi, która była niezadowolona. I w wierszu siódmym Łukasz zapisał te słowa, widząc to wszyscy szemrali, mówiąc, do człowieka grzesznego przybył w gościnę. Do człowieka grzesznego przybył w gościnę. Myślę, że Zacheusz powiedział słowa, które dzisiaj są niezwykle ważne. Panie, oto połowę majątku mojego daję ubogim, a jeśli na kim co wymusiłem, jestem gotów oddać czwórnasób. Niezwykła deklaracja tego człowieka. Dla wielu ludzi był to tylko celnik, który współpracował z okupantem. Ale dla Chrystusa Pana był to uratowany grzesznik. To było dziecko Boże, które zostało na nowo odratowane. Tak jak w twoim i moim przypadku. Nieważne, co inni będą chcieli mówić o tobie. Nieważne, że inni może będą krytykować ciebie. Nieważne, że inni będą uważali, że ty nie masz prawa przyjść do Chrystusa. Niektórzy będą mówili, ty się najpierw musisz zmienić. To miłość Boża rodzi zmiany w życiu. To właściwe potraktowanie Zacheusza przez Chrystusa w jego sercu zrodziło niesamowitą wdzięczność. Ta deklaracja to nie, były, nie była chwila emocji. To była decyzja, którą podjął. Decyzja, która była niesamowita. Ellen White napisała tak. Zacheusz był tak wstrząśnięty i zdumiony miłością i łaskawością Chrystusa w stosunku do niego, do człowieka mało wartościowego, że nie mógł wymówić słowa. Lecz miłość i oddanie dla nowego mistrza rozwiązały jego usta i zapragnął publicznie okazać swoją skruchę. I tutaj niezwykle ważna myśl, która jest podstawą również naszego dzisiejszego rozważania. Żadna skrucha nie jest prawdziwa, jeśli nie pociąga za sobą dzieła duchowej odnowy. Bracia i siostry, to nie była tylko deklaracja słów. To jest za mało, że ty powiesz, Panie Boże, ja się poprawię. Nawet za mało jest, kiedy powiesz, Panie Boże, ja chcę się poprawić. To jest rozpoczęcie nowego życia. Żadna skrucha nie jest prawdziwa, jeśli nie pociąga za sobą dzieła duchowej odnowy. To znaczy, jeżeli w mocy Bożej nie zrywam z moim starym życiem, jeżeli dzięki łasce Bożej nie rozpoczynam nowego życia, jeżeli dzięki pomocy Bożej nie chcę prowadzić lepszego, nowego życia, tylko tkwię w tym, co dalej. Czytam. Sprawiedliwość Chrystusa nie jest płaszczem, który przykrywa niewyznane i wciąż popełniane grzechy. Jest to zasada życia, która przekształca charakter i nadaje kierunek działania człowieka. Świętość oznacza pełne wewnętrzne poddanie się Bogu, całkowicie podporządkowanie serca i życia zasadom nieba. Taka zmiana następuje. Oczywiście, kiedy zaatakowano Pana Jezusa, Chrystus Pan powiedział tak. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. To jest przepiękny tekst. Co my na niego powiemy? Amen. Bo właśnie dlatego, że jest ten tekst. Dlatego, że Pan Jezus miał taką postawę. Dlatego, że Pan Jezus miał takie nastawienie. Ja dzisiaj i ty dzisiaj i każdy z nas może być w Jego Kościele. Dlatego my dzisiaj mamy pewną, y, y, pewną odwagę stanąć i modlić się, i śpiewać, i dziękować. Dlatego, że Chrystus Pan przyszedł po to, żeby oddać życie. Ale jest jeszcze coś szczególnego. Ja poprosiłem brata Kamila, żeby została otworzona pewna pieśń. Mogę poprosić tą pieśń? My ją znamy. Ale ta pieśń jest taka szczególna. Pieśń Golgota. Ona pokazuje nam niesamowitą miłość Boga do nas i uświadamia powód śmierci Chrystusa Pana.
W tej ciszy przebywać wciąż chcę, w tej ciszy daleki świat ten. Ty koisz mój ból, usuwasz mój strach, gdy widzę Cię, Zbawco, przez łzy. Ja widzę Cię, Jezu mój, tam, jak wiele masz sińców i ran. Miłości Twej moc zawiodła Cię tam, uwolnić mnie z grzechów i win. To nie gwoździe Cię przebiły, lecz mój grzech. To nie ludzie Cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe Cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. Wspominam tak często ten dzień.